TSUE. I kolejna wygrana członka społeczności ŻBK.
Ktoś, kto nawet nie musiał podpisać kredytu frankowego czy złotówkowego, może borykać się z sytuacją, w której jego rata zamiast na przykład 2,5 tysiąca złotych wynosi 6.
Dzień dobry, witam serdecznie w Ekspresie Frankowiczów. To odcinek już 205, a dzisiaj mamy, no można powiedzieć, ostatni weekend października, bo 27 października, powoli zbliżamy się do listopada, jak ten czas leci, a u nas bez zmian. Zawsze i wszędzie tutaj obecny oczywiście główny ekspert społeczności Życie Bez Kredytu, czyli Kamil Chwiedosik.
Oraz niezastąpiony już od niemal 4 lat Zbigniew Urbański, bo przypomnę Ci, Zbyszku, że za 3 tygodnie mamy czwartą rocznicę naszą, więc trzeba <laughs> się przygotować do tego.
Tak, <laughs> będzie ciekawie, mam nadzieję, ale rzeczywiście ten czas szybko leci.
Szybko leci.
Szybko leci, końcówka roku,
Na całe szczęście wcale nie stajemy się starsi.
ale za to mądrzejsi, <laughs> doświadczeni bardziej.
No, to na pewno.
Dobrze, przejdźmy do meritum, do naszego dzisiejszego odcinka, ponieważ mamy przełomowe zmiany dla członków społeczności ŻBK. Ale rozpoczniemy od mBanku, który jest w tej chwili w nielubianych przez niektórych niemieckich rękach, ale jest realna szansa na to, że ten bank zmieni właściciela na włoski UniCredit, prawda? Czy to się wydarzy, tego na ten moment w 100% nie wiemy, ale wydaje się, że może, tak?
Znaczy Commerzbank to na pewno, tak, to znaczy tam wiadomo, że to jest kwestia też polityczna mocno, bo chodzi tam o rząd Niemiec, te wsparcie, które Commerzbank otrzymał pierwotnie. Przy czym no, tutaj chcę od razu podkreślić, że pojawiły się w ostatnich tygodniach no, informacje, że może mieć to wpływ na frankowiczów, no to są clickbaity na pewno. Generalnie nie ma żadnych powodów, żeby uważać, że cokolwiek zmieni się w polityce tutaj mBanku. Jeżeli już, no to oczywiście nowy prezes, jak wiecie, schedę po panu Stypułkowskim już przejął nowy człowiek, więc jakby w tym zakresie również należy domniemywać, że być może zmieni się polityka, ta bardziej korzystna będzie polityka ugód dla członków społeczności życia bez kredytu. Nie twierdzę, że tych ugód nie zawieramy dzisiaj, natomiast no, na pewno proces negocjacji z mBankiem jest bardzo oporny, to znaczy bank jakby w ogóle nie jest zainteresowany całym modelem sprawiedliwej ugody, trzeba do niego dochodzić poprzez wiele, wiele tygodni bądź miesięcy rozmów. Oczywiście nasz Departament Mediacji Ugód od tego jest, żeby właśnie takie negocjacje przez ten okres prowadzić, bo nikt nie powiedział, że negocjacje będą na, można powiedzieć, w jedną sekundę zakończone. To jest zawsze jakiś proces, to jest wymiana argumentów. Zresztą każda sprawa również może się różnić w sposób istotny, dlatego też te argumenty muszą być przygotowane do każdej konkretnej sprawy, bowiem nie ma możliwości zawarcia grupowych ugód z uwagi na to, że bank po prostu nie jest do tego przygotowany, co tak naprawdę spowodowałoby dużo większą oszczędność po stronie banku, no ale jeżeli nie jest do tego przygotowany, no to oczywiście nie będziemy również w tym kierunku tutaj naciskali. Każdą sprawę po prostu będziemy z mBankiem, zresztą tak jak z każdym innym bankiem, negocjować indywidualnie. Natomiast, no, jak wiecie, zresztą na sam koniec dnia, jeżeli bank nie będzie chciał podpisać ugody, czy będzie przyjęty, czy nie będzie przyjęty, to i tak prawomocnym wyrokiem sąd stwierdzi nieważność tej umowy, tak jak w 100% przypadku członków społeczności życia bez kredytu.
No ale Włosi chyba wiedzą trochę więcej na temat kredytów, toksycznych kredytów frankowych, bo oni też mieli taką przygodę, włoscy konsumenci.
Masz rację.
Bardzo krótko to zostało szybko przez rząd ucięte, zabronione i to nie Polska. Włosi sobie z tym błyskawicznie poradzili.
Tak. No to już w mojej pierwszej książce o tym pisałem, także to już kilka lat temu, tak.
Właśnie, dlatego pamiętam, <laughs> dlatego pamiętam. Drodzy Państwo, przechodzimy do głównego tematu dzisiejszego programu, czyli TSUE. I kolejna wygrana członka społeczności ŻBK. Ta sprawa, byłeś na miejscu, była delegacja, ta sprawa była nietypowa, prawda? I powiedz mi, jak do tego podszedł TSUE?
No, system buy to let, czyli system, w którym obywatel, który jakby innego kraju niż polski, kupuje nieruchomość w Polsce w celu no, zarobkowym, ale wciąż jest, no, mówiąc otwarcie, konsumentem, no wciąż pozostaje tym konsumentem. Tak? To jest jakby pierwsze przesłanie, bardzo ważne przesłanie. Natomiast jakby też spojrzałbym szerzej na ten temat, bo jak wiecie też był webinar, do którego oczywiście odsyłam i zachęcam do obejrzenia jego części za chwilę. Natomiast no, powiem tylko tyle, że na pewno jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani, że wygraliśmy kolejną sprawę dla członków społeczności Życia Bez Kredytu. No a teraz zapoznajcie się ze szczegółami tej sprawy.
Dzisiejszy wyrok dotyczy sytuacji, w której kredytobiorca, Frankowicz, nabył mieszkanie, które następnie wynajął. Mógł mieć taki cel od samego początku, to przeznaczenie nieruchomości mogło się zmieniać w trakcie jej wykonywania, natomiast dotyczy to sytuacji, kiedy generalnie plan Frankowicza jest taki, że zakupiona nieruchomość będzie wynajęta i on następnie będzie czerpał z niej korzyści. Otóż sądy w Polsce mają pewne wątpliwości, są pewne rozbieżności w orzecznictwie. Czy taki Frankowicz podlega ochronie konsumenckiej? Czy można go traktować jako konsumenta w świetle przepisów zarówno polskich, jak i europejskich? Jest to o tyle istotne, jest to bardzo istotne dlatego, że Nie chcę mówić jakaś przytłaczająca większość wyroków, ale na pewno duża część wyroków frankowych jest unieważniana na mocy przepisów, które obowiązują wyłącznie konsumentów, które odwołują się do klauzul abuzywnych. I jeśli sąd uznałby, że do czynienia z konsumentem nie mamy, wówczas taki kredytobiorca nie będzie podlegał tej ochronie konsumenckiej i sytuacja, nie chcę powiedzieć, że stanie się beznadziejna, bo nie, bo nadal będzie możliwość unieważnienia takiej umowy, ale będzie na pewno bardziej skomplikowana i może się zdarzyć sytuacja, że z uwagi na ten brak statusu konsumenckiego sprawa będzie po prostu przegrana. Dzisiaj sąd rozstrzygał na kanwie sprawy, którą prowadzimy, pytanie Sądu Warszawskiego, czy właśnie konsument, czy osoba nabywająca mieszkanie po to, żeby je następnie wynająć, może być traktowana jako konsument, gdyż oczywiste jest, że argumentacja banków polega na tym, że ten status konsumenta w takiej sytuacji jest kwestionowany jako coś, co jest zbliżone do działalności gospodarczej, czy też działalności zawodowej.
Zarobkowej po prostu. Czyli tej buy to let już, o którym mowa była w tym pytaniu prejudycjalnym.
Zarobkowej generalnie, tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. TSUE wydał wyrok pozytywny, wskazał, że no mówiąc w skrócie, osoba nabywająca mieszkanie po to, żeby je wynająć, jest traktowana jako konsument i podlega ochronie konsumenckiej. To tak w skrócie.
Tak.
A teraz, drodzy Państwo, przechodzimy do głównego tematu dzisiejszego programu, czyli przełomowe zmiany dla członków społeczności ŻBK. I tutaj, Kamil, chciałbym Cię poprosić, żebyś mógł opowiedzieć o oddłużaniu bez upadłości, bo o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Jak ŻBK pomaga uratować nieruchomość Frankowicza przed komornikiem?
Tak, no przede wszystkim ŻBK oddłużanie powstało trochę z przypadku. Z przypadku oczywiście spowodowanego tym, że wielu członków społeczności Życia Bez Kredytu i to nie tylko frankowiczów zaczęło się do nas zgłaszać, czy to posiadających kredyty w euro, co oczywiste, jak i też w złotówkach, że no mają poważne problemy z uwagi na charakter tych umów. Przede wszystkim chodzi o to, że raty kredytu i tak jak tu powiedziałem, również złotówkowego potrafią dwukrotnie urosnąć w skali no powiedzmy 2-3 lat. Z uwagi na ten mechanizm kredytów ze zmienną stopą procentową, które zresztą w całej Europie, rozwiniętym świecie, w Stanach Zjednoczonych, wszędzie indziej w ogóle są niedopuszczalne, a jeżeli są, no to pod pewnymi warunkami. Wszędzie są stopy procentowe stałe. Jak ostatnio rozmawiałem z takim znajomym, który jest obywatelem Francji, powiedział mi, że to wręcz jest niemożliwe, żeby jakikolwiek bank we Francji udzielił konsumentowi kredytu ze zmienną stopą procentową, co właśnie dzieje się w Polsce, bowiem KNF w sytuacji, kiedy były bardzo niskie stopy procentowe w Polsce, nie zgadzał się na udzielenie kredytów ze stałą stopą procentową, a jednocześnie te kredyty miały bardzo wysoką prowizję, marżę. I na sam koniec dnia, jak stopy procentowe w Polsce w tej chwili mamy na rekordowych poziomach, no to ta rata jednocześnie, mimo że to nie jest żaden koszt dla banku, tylko 100% zysku, a raczej 200% zysku, o czym też mówimy w jednym z naszych artykułów, prowadzi do tego, że tak naprawdę ktoś, kto nawet nie musiał podpisać kredytu frankowego czy złotówkowego, może borykać się z sytuacją, w której jego rata zamiast na przykład 2,5 tysiąca złotych wynosi 6, tak? Albo zamiast 5 wynosi ponad 10. No i to są naprawdę problemy, z którymi borykają się obecnie kredytobiorcy, co zresztą widać na rynku nieruchomości, dlatego że z uwagi na tak wysokie raty kredytowe ludzie nie są w stanie spłacać tych zobowiązań miesięcznych. Jest wysyp mieszkań na różnego rodzaju portalach ogłoszeniowych, co prowadzi właśnie do obniżenia cen tych nieruchomości, wartości tych nieruchomości. Wielokrotnie ludzie również, skoro nie mają spłacanych tych kredytów, zaczynają się problemy, licytacje, zaczynają się właśnie egzekucje w tym kierunku i aby ochronić właśnie takich ludzi w sytuacjach skrajnych, czyli w sytuacjach, które są niespowodowane ich, powiedzmy, winą, nie są w żaden sposób jakby powodem tego, że zaniechali spłacania celowo tych rat, a po prostu wynika to z jakiegoś mechanizmu, czy nawet z zapętlenia kredytów, które są powiązane z nieruchomością, no to tutaj tak naprawdę jest miejsce do tego, żeby pomóc i dlatego powiedziałem, że ten nasz projekt ŻBK Oddłużanie powstał trochę w przypadku, przede wszystkim z uwagi na to, że mamy naprawdę dzisiaj ogromny feedback, ogromnie dużą liczbę zapytań osób, które mają poważne problemy, które są tuż przed licytacją komorniczą i nie mają nigdzie możliwości otrzymania pomocy i wielu takim kredytobiorcom już pomogliśmy, dlatego stwierdziłem, że skoro jest to na dzień dzisiejszy tak istotne zagadnienie w życiu wielu Polaków, no to otwieramy się w tym zakresie na pomoc.
Drodzy Państwo, Ministerstwo Sprawiedliwości zapowiada reformy w sądownictwie. I bardzo dobrze, to jest dobra wiadomość dla wszystkich Polaków, tak można powiedzieć, bo wszyscy wiemy, że no, ta reforma jest potrzebna, sądownictwo jest skostniałe, wolne i to jest chyba najgorsza rzecz, jaka może spotkać osobę, która czegoś domaga, o coś walczy przed sądem i to trwa, trwa i trwa. Natomiast Kamil, chciałbym Cię zapytać, no bo też jest planowana wymiana sędziów w naszym słynnym warszawskim Wydziale Frankowym. I czy to w ogóle ta reforma opóźni jakoś prowadzenie spraw frankowiczów, a nie daj Boże, być może po wymianie sędziów, odwołaniu sędziów nominowanych przez KRS, czy te sprawy, te wyroki, które zapadły, będą uznawane jako te prawomocne?
No co do wyroków, to absolutnie nie ma żadnego problemu. Zresztą Sąd Najwyższy niedawno też wydał wyrok, w którym powiedział, że takie wyroki zostają, że tak powiem, w obrocie prawnym i nie ma tutaj żadnej możliwości, żeby uchylić ten wyrok. Natomiast co do samej, można powiedzieć, zmiany sędziów, zmiany mechanizmów, które oparte są na delegowaniu sędziów do poszczególnych sądów, czy też w ogóle na ich, powiedzmy, poprawności powołania. W tym zakresie, z uwagi na to, że ja staram się polityką w ogóle nie zajmować, wolę się nie wypowiadać, mam jakąś swoją oczywiście prywatną opinię, natomiast uważam, że każde Jakby zmniejszenie tych, powiedzmy, sędziów, którzy w ramach postępowań sądowych mogą wydawać wyroki, przy ponad 200 nieobstawionych, nieobłożonych wakatach w całej Polsce sędziów i jeszcze kilkuset innych wakatów w systemie sądownictwa, no nie jest zbyt dobrym pomysłem, <clears throat> zważywszy tym bardziej, że przecież ci sędziowie udowodnili przez wiele lat, że wydają wyroki zgodne z prawem, zgodnie z prawem europejskim, zgodnie z prawem krajowym, zgodnie z uchwałami Sądu Najwyższego. Wobec tego no tutaj nie dopatruję się takich sytuacji, w których to dany sędzia, który z jakiegoś niczym tak naprawdę we własnym zakresie niespowodowanego zdarzenia, no bo przecież skoro ktoś akurat dostał możliwość bycia sędzią, na które pewnie czekał wiele lat, no to jeżeli ta możliwość miał tylko i wyłącznie szansę, żeby być tym sędzią poprzez nominację organu, który na tamten czas istniał jako jedyny organ, bo przecież nie można było sobie wybrać, czy jedna rada, czy druga rada mnie tutaj dopuści do tego zawodu sędziego, czy nominuje na sędziego, no to przecież tak naprawdę nie można dopatrywać się też winy w tych ludziach, w tych sędziach, którzy no powiedzmy zgodnie z obowiązującymi na tamten czas przepisami spełnili wszystkie przesłanki. Dlatego moim zdaniem usuwanie ich jakkolwiek z tego systemu prawnego przy borykającym się systemie z kłopotami oczywiście kadrowymi nie jest dobrym ruchem i na pewno bacznie będziemy się temu przyglądać, również w kontekście tego, jaki może mieć to wpływ na sprawy frankowiczów. Ja nie jestem tutaj pesymistą w tym zakresie, zważywszy, że to jest reforma generalnie szerzej zakrojona i przypomnę, że Komisja Kodyfikacyjna Prawa Cywilnego przy Ministerstwie Sprawiedliwości ma już pomysły takie, które mają przyspieszyć z drugiej strony rozpatrywanie tych spraw, dać więcej praw referendarzom, między innymi w rozpatrzeniu spraw kwestii zabezpieczenia roszczenia w ciągu 7 dni od złożenia tego wniosku zgodnie z przepisami, aby odciążyć tych sędziów. Czyli generalnie bym powiedział, że ja nie widzę w perspektywie najbliższych 2 lat realnych ryzyk tego, że sprawy będą trwały dłużej. Jak będzie? Zobaczymy oczywiście, natomiast zakładając, że i tak rośnie liczba zawieranych sprawiedliwych ugód, to wcześniej czy później i tak liczba spraw w sądach będzie malała, a przez to moim zdaniem będą one bardziej wydajne i wydolne do tego, żeby wydawać te wyroki w krótszym czasie niż chociażby ma to dzisiaj miejsce. Zresztą Wydział Frankowy już od kilku miesięcy potwierdza dane, że więcej spraw wypływa z sądu niż do niego wpływa.
Drodzy Państwo, a teraz krótki film z cyklu Poznaj eksperta życia bez kredytu. Dzisiaj Kamil Sienkiewicz, który opowie, czy precyzyjne wyliczenie przedmiotu sporu ma znaczenie. Zapraszam.
Ja też jestem frankowiczem. Byłem już frankowiczem. Moja sprawa na pewno była jedną z pierwszych w sądzie, natomiast dość długo czekałem na pozytywne zakończenie, bo ponad 5 lat sprawa była zawieszona, odwieszona i tak dalej. Bo na początku, jak tworzyliśmy społeczność, zaczęliśmy od siebie, bo najłatwiej uczyć się jest na własnych doświadczeniach. I to, co my przerobiliśmy, mogliśmy potem podzielić się z ludźmi i im zacząć pomagać.
Departament Analiz Sądowych Życie Bez Kredytu. To tu zespół ekspertów weryfikuje wyliczenia finansowe kluczowe dla określenia roszczeń, które później zgłasza w pozwie przeciwko bankowi. Precyzja jest tu niezwykle istotna.
Departament zajmuje się przede wszystkim wyliczeniem wartości przedmiotu sporu i dostarczeniem tych wyliczeń do prawników, a także wszelkimi analizami. Oprócz tego, że pozew jest przygotowany, to musi być zawsze wyliczona wartość przedmiotu sporu. To znaczy sędzia musi wiedzieć, jakie klauzule, które są abuzywne, a także o ile toczy się stawka. Nie można powiedzieć, że drogi banku, mam u Ciebie kredyt, on jest, uważam, że jest nieważny, wpłaciłem milion. To, co jest istotne, to wartość przedmiotu sporu. Ja się zajmuję liczeniem, ile frankowicz poszkodowany może odzyskać od banku.
Dzięki zaangażowaniu i żmudnej pracy ekspertów Departamentu Analiz Sądowych Życie Bez Kredytu tysiące osób uwolniło się od toksycznych kredytów.
I chodzi o to, żeby klient w trakcie pozwu otrzymał takie zabezpieczenie, czyli on przestaje na czas trwania sprawy sądowej płacić raty. I aby to zrobić, musimy mieć zaświadczenie z banku, ile on zapłacił i porównać to z tym, ile kapitału dostał. Jeżeli klient spłaca to w złotówkach, jakby cały kredyt, no to to jest łatwiejsze, natomiast w przypadku, kiedy przeszedł na walutę, bo od wielu lat można po prostu spłacać bezpośrednio w walucie, to wymaga to szczegółowych analiz, także kursowych, bo sąd ostatecznie patrzy, czy to, co klient wpłacił, jest większe niż kwota kredytu, którą uzyskał.
Procesy sądowe związane z kredytami frankowymi są długie i skomplikowane. Kamil Sienkiewicz i jego zespół zapewniają swoim klientom kompleksowe wsparcie na każdym etapie postępowania.
Jedna rzecz to sprawy są różne, ale nawet jeżeli mamy najbardziej standardową sprawę, to ona może być standardowa dla nas, natomiast dla klienta to jest jego jedyna sprawa, więc emocje, które towarzyszą, są naprawdę duże i my jesteśmy też po to, bo przeszliśmy taką drogę sami ze swoimi kredytami, po to, żeby pomóc, żeby powiedzieć, że jest okej, że będzie dobrze, że można liczyć na nasze wsparcie.
Ale walka frankowiczów to nie tylko sprawy sądowe, to także walka o budowanie świadomości społecznej.
Po pierwsze, na naszej stronie codziennie praktycznie są wrzucane nowe treści, które służą klientom, żeby wiedzieli, co się dzieje i co jest nowego, nie tyle w ich sprawie, ale ogólnie w jakby całej walce z bankami. Natomiast obecnie głównym materiałem edukacyjnym są webinary. Co miesiąc, raz w miesiącu mamy webinar, podejmujemy różne tematy i częścią, jakby powiedział, najbardziej oczekiwaną przez naszych klientów są pytania i odpowiedzi. Po prostu każdy może zadać pytanie albo w swojej sprawie, albo jakieś ogólne, bo czasami jest wiele newsów, wypływa jakby na bieżąco i wtedy klienci mogą się zapytać.
To był Kamil Sienkiewicz, a teraz są odpowiedzi na pytania internautów. Rozpoczynamy od pytania pana Jacka. Który bank najchętniej zawiera sprawiedliwe ugody?
No, to trzeba w tej chwili zrobić jakąś może punktację, tak?
O! Do kogo dzwonimy? <laughs>
Obrać jakiś sposób punktowania. Ciężkie pytanie. Ciężkie pytanie na pewno, jak już wielokrotnie mówiłem, są banki, z którymi negocjuje się łatwiej. To oznacza, że od razu rozmowy zaczynają się od realnych propozycji ugodowych, a są takie banki, które albo w ogóle nie mają tych propozycji, albo w ogóle nie są zainteresowane negocjacjami sprawiedliwej ugody, a chcą rozmawiać tylko na bazie propozycji pana Jastrzębskiego z KNF-u sprzed 4 lat, czyli tych ugód, które ciężko nazwać ugodami, bowiem są legalizacją i niekorzystne, są legalizacją nieważnej umowy i są niekorzystne dla frankowiczów. Z drugiej zaś strony no, są też takie banki, które realnie negocjują, ale czas trwania negocjacji no, jest bardzo długi, dlatego że po prostu te banki no, jakby nie są skore zacząć od razu od realnych warunków, czyli od warunków teorii dwóch kondykcji, a jakby mają jakieś swoje wizje na to, które również przekładają się bardzo często, mogą się przełożyć na negatywne skutki podatkowe, dlatego też no, można powiedzieć, najpierw trzeba wynegocjować formę takiej ugody, a później dojść do kwestii samych kwot. Uchylam się odpowiedzi na to pytanie z uwagi na to, że ja przyznam, że sam nie wiem tak naprawdę, jak można ocenić, z którym bankiem się lepiej negocjuje bądź gorzej. Oczywiście wiem, z którymi bankami mamy zawartą największą liczbę ugód, ale niestety to jest tak, że ugody są oparte na klauzuli poufności i w tym zakresie nie chcę udzielać informacji, żeby no, po prostu nie łamać tego zakazu.
No to akurat jest zrozumiałe, dlatego przechodzimy do kolejnego pytania pana Marcina. Co się dzieje z odsetkami na czas trwania procesu, jeżeli oświadczenie o potrąceniu złoży bank, a nie kredytobiorca? Czy też się zatrzymuje ich naliczanie?
No właśnie, to jest bardzo dobre zagadnienie, bo to jest zagadnienie, które generalnie mamy w drugą stronę w 100% opracowane, to znaczy jeżeli w ogóle można powiedzieć tak, jeżeli ktokolwiek złoży, którakolwiek ze stron oświadczenie o potrąceniu, czyli z całą wymagalnością i we właściwym terminie, to generalnie powinno to zatrzymać odsetki dla obu stron. Ale często jest tak, że bank nie uznaje roszczenia, a tego roszczenia o ustalenie ważności umowy, a składa taki zarzut potrącenia warunkowo. I teraz mamy taką sytuację, że duża część sędziów twierdzi, że nie można składać warunkowego oświadczenia o potrąceniu, z czym my się zgadzamy, wobec tego nie wywołuje żadnych skutków prawnych złożenie takiego oświadczenia, wobec tego też odsetki dalej frankowiczowi są naliczane i to jest najczęstsza sytuacja. Natomiast czasami niestety zdarza się tak, że mimo, że było to złożone te oświadczenie o potrąceniu pod warunkiem, czyli takie, które nie jest przyjęte w przepisach prawa, no to sąd to uznaje i wtedy również może w ślad za tym, mówiąc kolokwialnie, uciąć te odsetki, które naliczyły się frankowiczowi od czasu złożenia przez bank takiego oświadczenia, zaznaczę, bez uznania powództwa, czyli bez potwierdzenia bezwzględnie tego, że te roszczenie jest zasadne, czyli że Frankowicz ma rację co do tego, że umowa jest nieważna. Z drugiej zaś strony, i to jest chyba też poniekąd kwestia, która merytorycznie powinna być rozpatrzona przez Sąd Najwyższy bądź Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, że w takiej sytuacji bank nie ma wymagalnego roszczenia, bo skoro twierdzi, że umowa jest ważna, no to nie może dochodzić swojego roszczenia restytucyjnego, wobec tego nie może go postawić w stan wykonalności. Tak? To jest taka moja opinia, zresztą to jest taka opinia, którą większość sędziów w sprawach, które prowadzimy, przyjmuje jako swoje i dlatego też uważam, że na dzień dzisiejszy nie powinno to się wiązać z tym, że bankowi, że Frankowiczowi wskutek takiego oświadczenia wstrzymają się naliczenie odsetek, czyli innymi słowy, że będzie to niekorzystne dla Frankowiczów, przy czym zaznaczę, brak prawa precedensu w Polsce i każdy sędzia może na tą sprawę spojrzeć inaczej, co też zresztą zależy od etapu postępowania, bo zupełnie inaczej ma się takie potrącenie na każdym etapie postępowania, w zależności od tego, co dalej zrobi chociażby sąd w danej sprawie.
Zawiłe to wszystko, ale ty jak zawsze sobie dajesz radę, za co ci dziękuję.
No tak, wyobraź sobie sytuację, że bank nie uznaje roszczenia, sąd na koniec dnia prowadzi, wydając wyrok, wydaje taki wyrok, który mówi, że umowa jest ważna, no to jakim cudem te oświadczenie może być skuteczne?
No tak.
No to jest tak jakby taka abstrakcja, stąd też no, dlatego te, no niestety odpowiedzi na niektóre pytania nie są jednoznaczne, <laughs> przepraszam.
Drodzy Państwo, jak się mają wygrani frankowicze? Na to pytanie łatwo jest odpowiedzieć. Wystarczy poznać historię kolejnej szczęśliwej kobiety, czyli pani Karoliny Turskiej.
Potrzebowałam kredytu na to, żeby wybudować sobie dom marzeń, w którym teraz jesteśmy. I doradca finansowy doradził mi kredyt we frankach szwajcarskich, że to będzie najlepsze, najtańsze rozwiązanie, najszybsze do załatwienia. Instytucja zaufania publicznego, mądry, doświadczony człowiek, więc nie wzbudzał żadnych wątpliwości. Do ŻBK trafiłam zupełnie przez przypadek. Absolutnie nie miałam żadnych wątpliwości, że zlecam jej tą sprawę. Oni też bardzo dobrze mnie do tej sprawy przygotowali. Z każdym pytaniem, wątpliwościami mogłam do niego zadzwonić, napisać, natychmiast otrzymałam odpowiedź. Jeżeli są tacy frankowicze, którzy się boją walczyć, to mogę im doradzić, żeby absolutnie pozbyli się tej emocji. Tak, nie ma żadnego stresu. Zróbcie to, działajcie i zakładajcie sprawę bankom, bo naprawdę warto.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. 9 lat pomocy konsumentom.
Drodzy Państwo, kończymy październik, kończymy Ekspres Frankowiczów. Zobaczymy się już w listopadzie, w czasie długiego weekendu, ale my oczywiście będziemy punktualnie jak zawsze o 12 w południe, być może u Was przed obiadem, a może już po obiedzie, ale na pewno po śniadaniu i na pewno w tym samym składzie, czyli z Kamilem Chwiedosikiem.
Oraz Zbigniewem Urbańskim. Ja śniadanie jem po pierwszej.
No to grubo. <laughs> Do widzenia, trzymajcie się, do zobaczenia.
Do widzenia.